Wyczuwasz emocje innych? Chłoniesz jak gąbka atmosferę otoczenia? Silnie reagujesz na różne sytuacje w swoim życiu? Często czujesz napięcie, jesteś przebodźcowany? Szczególnie trudne są dla ciebie zmiany w życiu, a nawet zmiana planów. Jeżeli tak, to być może jesteś osobą, którą cechuje duża wrażliwość. W dzisiejszym świecie przepełnionym bodźcami, szybkim tempem działania i koniecznością przystosowania się do coraz to nowych zmian, może być Ci szczególnie trudno. Tym bardziej, gdy żyjesz w związku czy rodzinie, albo otaczasz się ludźmi w pracy, którzy nie szanują Twojej wrażliwości. Jak w takich warunkach zadbać o siebie? Dziś o wrażliwości, o tym, jak z nią żyć, jak ją polubić, jak szanować siebie i zadbać o siebie w świecie, który pędzi. Nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i pomagam budować silną i zdrową psychikę. Zasubskrybuj kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco. Wrażliwość to cecha temperamentu, z którą się rodzimy, na którą wpływ mają też warunki, w których dorastaliśmy. Każdy z nas inaczej ocenia i przetwarza informacje z otoczenia. I to jest okej. Jedni z nas słabiej, inni silniej odczuwają bodźce. Im trudniejsze warunki, czy to w związku, pracy, czy w rodzinie, tym osoba wrażliwa ponosi dużo większe koszty emocjonalne takich relacji. Zacznijmy od rodziny. Rodziny, w której się wychowałeś. Rodzice dla dziecka są wszystkim. To oni określają, co jest dobre, a co złe. Wrażliwe dziecko wymaga więcej uważności, opieki czy delikatności w obejściu. Wrażliwe dziecko silniej reaguje na bodźce. A gdy rodzic nie ma wystarczającej cierpliwości, czasu i zrozumienia potrzeb takiego małego człowieka, to złości się, krytykuje, obwinia dziecko, zawstydza czy unieważnia. I tu zaczyna się problem, bo to jest bardzo dotkliwe dla każdego dziecka, a szczególnie trudne jest dla dziecka wrażliwego.
Co też może w przyszłości kształtować zaburzenia osobowości. Rodzice, którzy mieli dbać, którzy mieli tłumaczyć świat, krzywdzą, czasem nawet nieświadomie. Wrażliwe dziecko ma dużo silnych emocji, z którymi sobie nie radzi. Zadaniem rodzica jest pokazać, jak te emocje może regulować. Poczucie niezrozumienia i krytyka rodzi osamotnienie, odrzucenie. I tym sposobem utrwala się komunikat. Jeżeli czuję i pokazuję, co czuję, to jestem odrzucany. Słysząc słowa nie ma co się bać, złościć czy smucić, po co się tym przejmować, a jakie ty masz problemy, jak dorośniesz, to dopiero zobaczysz, jak trudno jest żyć. Albo jesteś przewrażliwiony, inni mają gorzej. Wszystko bierzesz do siebie, nic nie można ci powiedzieć. Uczysz się wtedy. To, co czujesz, jest złe. Osoby doświadczające tego typu przekazów najczęściej mają poczucie inności, niedopasowania do otoczenia. Wrażliwość traktują jako swoją ułomność. Potem przychodzi wiek dorastania, burza hormonalna, która potęguje problemy. Chcemy gdzieś przynależeć, dlatego tym bardziej jesteśmy podatni na wpływ grupy. Chcemy czymś zaimponować, spełniać oczekiwania innych. I znowu, nie zważając na swoje potrzeby i uczucia, to robimy. Gdy to jest zbyt trudne, to izolujemy się i zamykamy w swoim własnym świecie, który jest bezpieczniejszy i bardziej komfortowy. Co na zewnątrz znowu potęguje odbiór, że jesteśmy inni, nieprzystosowani. Ale w tym momencie skierowanie się do swojego wnętrza, chociaż niezrozumiałe dla otoczenia, może być czynnikiem chroniącym. Jest lepsze niż odwrócenie się od siebie i przeciwstawienie własnej naturze. Wrażliwy człowiek jest bardziej podatny też na zranienia. Często takie osoby budują sobie silną taką powłokę, skorupę, aby chronić się przed światem. To tak jak owoc. Im twardsza skóra, tym bardziej delikatne wnętrze. I taki wrażliwy człowiek traci kontakt ze swoimi emocjami.
Zaczyna myśleć, że jest taki silny i twardy, ale zaczyna mieć też więcej problemów wewnętrznych. Reaguje w taki sposób, jak otoczenie tego chce, czego otoczenie wymaga. I cały czas gra, ale tak naprawdę nie wie, kim jest. A emocje dają dużo informacji, one dodają energii, motywują do działania, są taką siłą napędową, pozwalają z satysfakcją budować swoje życie. Potem jako dorosła osoba wybieramy pracę, która jest niezgodna z naszą tożsamością. Wchodzimy w związek, ignorując to, co czujemy. I traumatyzujemy się ponownie. Zmuszamy się do czegoś, jesteśmy nierozumiani i nieszczęśliwi. Robimy to, co należy, czego oczekują inni, a nie to, czego potrzebujemy. Dotychczasowe doświadczenia mogą utrwalić nieadaptacyjne metody radzenia sobie ze stresem, trudności w budowaniu relacji, silne reakcje emocjonalne na zmiany, nadmierną analizę zachowania czy analizę sytuacji, brak umiejętności relaksowania się. Dlatego jako dorosła osoba poznaj siebie, zaakceptuj i pokochaj. Takim, jakim jesteś, ze swoją wrażliwością i wyjątkowością. Bo twoja wrażliwość jest wspaniałą cechą, która zamiast przynosić więcej bólu, może przynosić więcej zadowolenia i szczęścia. Zacznij od rozpoznawania tego, co czujesz. Każda twoja emocja jest właściwa. Daj sobie prawo do odczuwania ich wszystkich. Gdy czujesz, to żyjesz. Nie uciekaj od czucia, bo wtedy uciekasz od życia. Wiem, że emocje mogą kojarzyć ci się z cierpieniem, bo są tak silne, zalewają cię i nie radzisz sobie z nimi. Bo nigdy w tych emocjach nie byłeś zaopiekowany. Nikt ci nie wyjaśnił, co się z tobą dzieje. Nie pokazano ci, jak radzić sobie z tym. Poprzez naśladowanie nauczyłeś się reakcji na swoje emocje złych reakcji. Ale teraz możesz się nauczyć konstruktywnych sposobów radzenia sobie ze stresem. Dlatego nazywaj to, co czujesz. Poobserwuj, w jaki sposób w ciele daną emocję odczuwasz. Jakie myśli czy przekonania się wtedy pojawiają. Skąd one są? Od kogo się ich nauczyłeś? Kto tak reagował na to, jak się czujesz? Ucz się rozpoznawać, co zwiększa twoje napięcie. I nie ignoruj tego, nie odwracaj się od siebie. Bo w tobie jest mały człowiek, który czeka, aż dasz mu wsparcie. Zauważysz go. Zauważysz, co go boli, co go cieszy. Dostrzeż to. Uznaj za ważne, bo to ma uzdrawiającą moc. Poszukaj tego, co cię najbardziej uspokaja i wycisza, co cię wewnętrznie koi, otula. Tak jak gruba, ciężka, ciepła kołdra. To co wewnętrznie daje ci takie odczucie? Może to być muzyka, kontakt z naturą, spacer, malowanie, czy życzliwy dialog wewnętrzny. Ucz się rozpoznawania bodźców, które są dla ciebie stresujące. Jak nauczyłeś się na nie reagować i czy ta reakcja ci służy, czy ci szkodzi. Zastanów się, jak reagujesz na ludzi, ich zachowania i reakcje. Ich słowa, gesty. Co wtedy automatycznie robisz? Dopasowujesz się? Ulegasz? Spełniasz ich oczekiwania? Osoby wrażliwe najlepiej funkcjonują w relacjach 1 na 1. Trudniej im się odnaleźć w grupach. Powiedz bliskim, jaki jesteś. Poproś o więcej czasu czy przestrzeni dla siebie. Powiedz, co jest dla ciebie szczególnie ważne czy trudne. Poproś o większą delikatność w przekazywaniu informacji zwrotnych. Unikaj presji, głównie presji czasu, bo to może być bardzo stresujące. Przeanalizuj i wypisz, co wywołuje w tobie napięcie fizyczne czy psychiczne w związku, w pracy, w rodzinie czy w codziennym życiu. Jeżeli to wiesz, to łatwiej ci będzie zaprojektować codzienne aktywności, tak pod siebie.
Przestań też tak bardzo dopasowywać się do innych, do norm społecznych, do oczekiwań, bo to będzie ciebie bardzo dużo kosztować. To ważne, abyś uczył się żyć swoją naturą. Każdy jest inny. I każdy ma prawo być taki, jaki chce, jeżeli nie krzywdzi przy tym innych. Nie dopasowuj siebie do świata, ale staraj się stwarzać sobie takie warunki, taki świat, który będzie dopasowany do ciebie. Jeżeli dużo jest w twoim życiu stresu, napięcia, a może być go dużo, bo silniej reagujesz na to, co się dzieje wokół, to polecam Ci ćwiczenia radzenie sobie ze stresem i trudnymi emocjami. Link do tych ćwiczeń podepnę Ci na dole czy w komentarzu. Pamiętaj, że wrażliwość to piękny skarb, którego inni mogli kiedyś nie udźwignąć. Ale teraz Ty możesz nauczyć się z nim obchodzić i korzystać z tego, czerpać jak najwięcej i mieć jak najwięcej korzyści. Dziękuję Ci, że jesteś. Jeżeli jesteś wrażliwą osobą, to zostaw serduszko w komentarzu, będzie mi bardzo miło. Zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film dalej i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!